Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity. A trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie. Dwa słowa, właściwie dwa zdania Chrystusa zapisane w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii, które bardzo mnie poruszają. Pierwsze to pytanie wy, ty, za kogo mnie uważasz? Najpierw Chrystus zadaje pytanie o to, co mówią o nim ludzie, to znaczy co piszą o nim w gazetach, co, jakie plotki krążą na jego temat. I tutaj odpowiedzi padają natychmiast. Jedni uważają się za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza. Jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. To bardzo konkretne opinie, bardzo konkretne rozumienie Chrystusa. I wtedy Chrystus pyta: dobrze, ale ty, za kogo mnie uważasz? Ważne jest też zrozumienie kontekstu, miejsca, w którym to pytanie zostaje zadane, bo z innych przekazów Ewangelii wiemy, że to działo się w Cezarei Filipowej. Cezarea Filipowa, i potwierdziły to wykopaliska archeologiczne, to było, to było targowisko bóstw. Tam, kiedy wchodziłeś do Cezarei, były świątynie, były ołtarze, ołtarzyki. Było mnóstwo głosów, ze wszystkich stron ktoś wołał: chodź do mnie, ja mam najlepszego Boga. Sprzedam ci go, ty zaprzedaj się jemu. Tutaj jest jego ołtarzyk, złóż tutaj ofiary i wtedy on będzie tobie służył. W tych wszystkich głosach, które zachęcały, mamiły, próbowały przyciągnąć, przekonać do tego najlepszego bóstwa właśnie tam, wśród tych świątyń, świątyniek, ołtarzyków, ołtarzy. Chrystus pyta, ale ja, kim dla ciebie jestem? To znaczy, jakie miejsce zajmuję w twoim życiu? To znaczy, czego ty ode mnie oczekujesz? W jaki sposób chcesz mnie wykorzystać? Czego pragniesz? No właśnie, to pytanie można by, mm, można by streścić w tym jednym. Czego ty pragniesz? Czego chcesz ode mnie? Co chcesz, żebym uczynił, czy też czynił w twoim życiu? Jakie są twoje pragnienia? Wiecie, to jest naprawdę piękne, bo tutaj chodzi o prawdziwe rozeznanie woli Bożej. Mam wrażenie, że kiedy mówimy o rozeznaniu woli Bożej, o poznaniu woli Boga, to wydaje nam się, natychmiast myślimy o tym, że Bóg staje przed nami i w jakiś sposób, no właśnie, my musimy naszym wysiłkiem rozumu, serca, nie wiem czym jeszcze, rozpoznać wolę Boga, w jakiś sposób go rozszyfrować. Co też ten Bóg chce ode mnie? I zazwyczaj mam takie wrażenie, że temu rozeznaniu, temu poszukiwaniu woli Bożej towarzyszy pewna forma niepokoju i lęku, bo no tak, no ja jestem nędznym człowiekiem z ciasnym rozumem, z ciasnym umysłem, z ciasnym myśleniem. Przede mną jest Bóg, który ma swoją wolę odnośnie do mnie. No na pewno będzie to coś, co mi w ogóle do głowy nie przychodzi, co w ogóle nie ma ze mną nic wspólnego, że Pan Bóg na pewno będzie chciał ode mnie coś, no właśnie, z czym ja kompletnie się nie utożsamiam. Dlatego ten lęk, że On będzie chciał czegoś, czego ja nie chcę. I będę musiał się zmuszać, i będę musiał podejmować ogromny wysiłek, żeby już po rozpoznaniu woli Boga, no, jak to się robi, cały czas nie wiemy, ale jeżeli uda mi się ją rozpoznać, to będę musiał wysilić się, żeby, żeby żyć w taki sposób, żeby tak postępować, żeby, żeby robić coś, czego tak naprawdę nie chcę. Czego chce Bóg, ale nie ja. Dlatego to pytanie jest cudowne, bo nam się wydaje, że Bóg staje przed nami i mówi: ja żądam od ciebie, żebyś. A przed nami staje Bóg, Jezus Chrystus, który mówi: czego ty chcesz?
To jest cudowne, bo tak naprawdę to jest pytanie o pragnienia. Czego ty pragniesz? Hmm. Problem polega tylko na tym, że my zazwyczaj poruszamy się zgodnie z impulsem pragnień bardzo powierzchownych. One nam wystarczą. Te um, pierwsze pragnienia, które się w nas rodzą. I my natychmiast dajemy się im porwać. Lecimy, płyniemy na ich fali. A Chrystus, właśnie to pytanie, które rozbrzmiewa, które nieustannie rozbrzmiewa, jest jak wiertło, które chce się dowiercić do naszych bardzo głębokich, tych najgłębszych pokładów, gdzie są nasze prawdziwe pragnienia. Czego ty pragniesz? Czego pragniesz? Czego pragniesz? Nie zadawalaj się tymi pragnieniami powierzchownymi. Drążmy głębiej. Czego pragniesz? Tak naprawdę. Czego pragniesz? Wiecie, to jest cudowne. Rozeznanie woli Bożej nie polega na tym, że Bóg staje przed tobą i mówi: ja chcę, żebyś. I to moje chcę, żebyś nie ma nic wspólnego z tym, co ty chcesz, żeby. Bo ja chcę zupełnie czegoś innego, więc no <laughs> przykro mi, ale musisz się wysilić i robić tak, jak ja chcę. Nie, ty przyszedłeś na świat z wpisaną w twoją głębię wolę Bożą. Rozeznanie woli Bożej polega na tym, że ty odkrywasz w sobie głębokie pragnienia, które, uwaga, niespodzianka, są dokładnie tym, czego pragnie Bóg dla ciebie. To jest cudowne. Prawdziwe rozeznanie woli Bożej to spotkanie dwóch pragnień. Dwóch pragnień, które są kompatybilne, które są po to, żeby się spotkać ze sobą. Ty pragniesz tego, czego pragnie Bóg dla ciebie. Tylko ważne, żeby otwierać się na to pytanie, żeby to pytanie w tobie nieustannie rozbrzmiewało i było rzeczywiście jak wiertło, które chce się dowiercić do serca, do złoża ropy naftowej, tak żeby tam doszło i żeby z ciebie wytrysnęła wola Boża, która jest wpisana w twoje serce. To są twoje najgłębsze, najprawdziwsze pragnienia. Człowiek, który rzeczywiście rozpoznaje wolę Bożą, jest w pokoju. Wola Boża, rozpoznanie woli Bożej jest źródłem pokoju człowieka. Nie jesteś już w napięciu, w lęku, w niepokoju. Jesteś w pokoju, w spokoju. Jesteś w tym pojednaniu, w tym zjednoczeniu woli, w zjednoczeniu pragnień. Cudowne. Chrystus pyta się ciebie, czego ty pragniesz? Czego pragniesz? Tak naprawdę. Tak głęboko, tak w najgłębszych pokładach twojego jestestwa, w twoim sercu, tam w twoim wewnętrznym sanktuarium. Co tam jest napisane? Jakie słowo? Bo to jest dokładnie to, czego ja chcę dla ciebie.
I to jest pierwsze słowo, pierwsze zdanie. Drugie to Chrystus, który kiedy Piotr wyskakuje z tym, ty jesteś Mesjasz, ty jesteś Mesjasz Boży, Syn Boga żywego, Chrystus surowo zakazuje im, aby o tym nie mówili. To jest bardzo ciekawe. Zawsze, kiedy Chrystus uzdrawia, kiedy wypędza złe duchy i te złe duchy wyznają wiarę w Niego i głośno krzyczą, ty jesteś Mesjasz. Te same słowa. Ty jesteś Mesjasz, ty jesteś Syn Boga żywego. Złe duchy, które wyznają wiarę w Chrystusa i Chrystus zawsze surowo zabrania im, żeby, żeby o tym mówiły. Ale dlaczego? Panie Jezu, no, powinieneś cieszyć się, że nawet złe duchy wyznają wiarę w Ciebie. A Chrystus nie. Zamyka im gęby. Dlaczego? To jest to, co w teologii nazywamy sekretem mesjańskim. Teologia sekretu mesjańskiego jest bardzo szeroka, ale myślę, że można ją streścić w dwóch przewodnich myślach. Pierwsza jest taka, że Chrystus nie chciał być wciśnięty w definicję, w schemat uzdrowiciela. No bo on uzdrawiał, on uwalniał i wtedy złe duchy mówiły, to jest Mesjasz, to jest Bóg. To znaczy Bóg ma być w twoim życiu tym, który uzdrawia, który uwalnia i to jest Jego zadanie. Tego masz od Niego oczekiwać, tego masz od Niego wymagać. No nie. Chrystus się z tym nie godzi. On nie chce być wciśnięty w rolę uzdrowiciela. Nie o to chodzi. Chociaż każdy z nas ma gdzieś tam w tyle głowy oczekiwanie, wymaganie w stosunku do Boga, żeby uzdrawiał, żeby leczył, żeby, żeby to nasze ziemskie życie, to naturalne życie, żeby je czynił hmm, godnym przeżycia. Takim łatwym, takim... No właśnie, to jest pierwsze, pierwsza pokusa na pustyni. Spraw, aby te kamienie stały się chlebem. To znaczy, zrób tak, Panie Jezu. To jest pokusa diabelska, szatańska. Żeby w życiu ludzkim nie było żadnych trudności. Żeby wszystko było jadalne, wszystko było takie do przemielenia nawet dziąsłami, takimi ustami bez zębów. Um, tak, żeby wszystko można było zrobić taką lepką papką, taką, żeby nie było kantów, żeby nie było y, żadnych, y, żadnych utrudzeń, ciemnych dolin, żeby ludzie żyli sobie spokojnie, szczęśliwie. Stwórz raj na ziemi. Hmm? Wtedy będą ci błogosławili, wtedy będą cię nosili na rękach. Żeby wszystko było jadalne, żeby wszystko dawało szybką, natychmiastową satysfakcję.
Cuda Pana Jezusa, uzdrowienia, których dokonał, to były znaki. Znak to coś, co odwołuje, odsyła do rzeczywistości o wiele głębszej, szerszej. Rzeczywiście Jezus Chrystus nie przyszedł po to, żeby uzdrawiać. Kiedy chcieli obwołać Go królem, On usunął się. Kiedy na ostatniej wieczerzy padł do nóg apostołów, swoich przyjaciół, żeby te nogi myć, tak jak niewolnik, prosty niewolnik Piotr miał to oburzenie, powiedział: nigdy nie będziesz mi mył nóg. Wtedy Pan Jezus powiedział: jeżeli nie umyję ci nóg, to my się nie spotkamy, między nami nie zaiskrzy, nie będziesz miał udziału ze mną, to znaczy no nie spotkasz mnie, nie zrozumiesz, bo Piotrze, ja nie przyszedłem po to, żeby, żeby napełnić ci brzuch. Chcieli obwołać go królem, bo Pan Jezus rozmnożył chleby. Stwierdzili, no nie ma chyba lepszego kandydata na króla, jak ten, który może rozmnażać chleb. Będzie nam dobrze, będzie nam przyjemnie, będzie nam cudownie. Będziemy mieli pełne brzuchy, będziemy leżeli i trawili nieustannie w tym zaspaniu, w tym, w tej sieście poobiedniej. Tak będzie przebiegało nasze życie. Pan Jezus usunął się na górę, Jego to w ogóle nie interesuje, w ogóle nie o to chodzi. On nie przyszedł tutaj po to, żeby odtworzyć raj na ziemi. On przyszedł tutaj po to, uniżył się, żeby nas porwać do nieba. Hm. Dlatego Piotr wtedy powiedział: o Panie, jeżeli tak to wygląda, to nie tylko głowę, nogi, ręce, wszystko, wszystko mi myj, wszystko. Ja chcę, żeby między nami iskrzyło. Chcę, żebyś Ty mnie porywał. No właśnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby Chrystus nas porywał. Drugim takim tematem przewodnim jest oczekiwanie na Mesjasza, bo Żydzi oczekiwali na Mesjasza politycznego. On miał pojawić się, miał odtworzyć, odbudować Królestwo Izraela. Rzeczywiście przed wniebowstąpieniem pytają się uczniowie, to teraz odbudujesz Królestwo Izraela? No w ogóle kompletnie nie rozumieją. Oni cały czas mają to oczekiwanie. Mesjasz ma być mm, władcą, ma być politykiem, ma być królem, ma być dominatorem, ma być wodzem. Ech. W ogóle nie o to chodzi. Dlatego Chrystus mówi: milczcie, bo pełne objawienie Boga, oblicza Boga, pełna, najcudowniejsza opowieść o Bogu będzie na krzyżu. Ten Bóg, który nie przychodzi po to, żeby walczyć, dominować, żeby wywoływać wojny, żeby napełniać nam brzuchy, uzdrawiać, dokonywać spektakularnych cudów w naszym życiu. On przychodzi po to, żeby umrzeć za ciebie, żeby stać się każdym twoim grzechem, Żeby wprowadzić cię, i to jest największy cud, w przecudowne doświadczenie zakochania w Tobie. Ta miłość Boga, która leczy, która uzdrawia wszystko w Tobie. Ty jesteś kochany nie dlatego, że możesz coś zrobić, coś udowodnić Bogu, ale dlatego, że jesteś. Nie z jakiegoś powodu jesteś umiłowany, ale e, dlatego, że jesteś. Nie dlatego, że możesz coś zrobić, ale pomimo wszystko. On cię tak kocha. Nawet w grzechu jesteś umiłowany. Nawet jeżeli jest ktoś, kto dobrowolnie wybiera grzech, Bóg go kocha. Oczywiście ta miłość Boga nie jest głupia i naiwna. Czasami objawia się w surowości Boga, bo Bóg o ciebie walczy, bo naprawdę cię kocha. Ale nie walczy z tobą, On walczy z twoim grzechem. Bóg nie godzi się z grzechem. Bóg jest antagonistą grzechu. Kocha grzesznika, nie kocha grzechu. Kocha ciebie. Ciebie. I to jest najważniejsze. Dlatego Chrystus surowo zakazuje, żeby objawiali Jego prawdziwą tożsamość, bo pełne objawienie Boga to On umierający z miłości do ciebie. To jest życie chrześcijańskie. To jest to doświadczenie. Kiedy doświadczasz, że Bóg kocha cię do ostatecznych konsekwencji. Niczego nie wymaga. Po prostu cię kocha. Kocha. Jesteś umiłowanym synkiem, ukochaną córeczką Boga. I to jest najważniejsze.